Pamiętasz wszystkie sukienki, które miałaś w swojej walizce, były połyskujące.
Tak. Tak.
Świeciły, krzyczały, ale świecić może się też biżuteria, prawda?
Bo lubię, jak się świeci. Jak najbardziej. No właśnie tak. Mhm.
Dodatki, elementy na pasku. To się może świecić, jak najbardziej.
Mhm.
Nie musi się świecić cała sukienka, a tym samym twoja pupa.
Mhm.
Rozumiesz?
Mhm.
Ja wybrałam dla ciebie dżinsy z wysokim stanem w kolorze blue. Klasyka. Każda kobieta powinna mieć takie dżinsy w szafie.
Mhm.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Do tego coś, co cię pewnie zaskoczy, bo nie są to obcisłe rzeczy, takie jakie lubisz. Ale chcę ci pokazać jakby coś innego niż to, co na co dzień stosujesz u siebie, dobrze? Bardzo modny w tym sezonie kolor i bardzo modny rozmiar, taki delikatnie oversize'owy. Poza tym ta bluzka bardzo fajnie zrobi proporcje twojej sylwetki.
Mhm.
Bardzo proszę.
Dziękuję.
I do tego zobacz oversize'ową marynarkę.
Mhm.
Co ty na to?
Zobaczymy.
Proszę bardzo.
Sama to nigdy chyba bym się nie zdecydowała na taką.
Buciki.
Mhm. To bardzo lubię ten kolor.
Ładne, zgrabne, eleganckie.
Taki kobaltowy to bardzo lubię.
Tak, bardzo proszę.
Dziękuję.
I tak jak mówiłam, niech się
Co to jest? <laughs> A, na szyję.
naszyjnik.
Mhm, okej.
Spróbujemy?
Okej.
Bardzo proszę, wrzucę ci tutaj.
O, dzięki.
No to uciekaj za lustro, przebierz się i wracaj. Ja sobie tutaj. Nie podoba ci się?
Nie, w ogóle. A tobie się podoba?
Tak.
Nie żartuj.
Mi się podoba, dlatego że przy twojej sylwetce jest taka zasada, że jeśli na dole jest coś bardzo obcisłego, to na górze, żeby zrobić proporcje, warto założyć coś luźniejszego.
Mhm.
Jeśli ubierasz się bardzo obcisło, to widać tak naprawdę wszystkie mankamenty twojej sylwetki. W tym wydaniu nie będzie widać nic. Co więcej, możesz iść na dobry obiad i się nie przejmować.
Mhm.
Moją pierwszą propozycją dla Agnieszki jest biało-żółta bluzka z rękawem 3/4, dopasowane dżinsy oraz kobaltowe szpilki. Do tego dobrałam żółtą marynarkę typu oversize oraz naszyjnik. Spróbuj zdjąć marynarkę. Zerknij na siebie jeszcze raz.
Bez tej marynarki lepiej.
Ale żeby dać szansę jeszcze marynarce, spróbujmy zamienić tę bluzkę na nieśmiertelną białą koszulę. Dobrze?
Dobrze?
Do tego dobierzemy czarny pasek. Ok?
Mhm.
I wracasz do tamtej marynarki.
Dobra.
Proszę bardzo.
Stań przed lustrem.
Mi się bardziej podoba. Ja lubię koszulę. Bardzo. Mhm.
Dobrałabyś taką torebkę do stylizacji?
Jak najbardziej.
Zobaczymy. Czekaj, kochana, to ci założę. Ten piękny, świecący naszyjnik. Patrz.
Mhm.
W drugim wydaniu tego zestawu biało-żółtą bluzkę zamieniłam na białą koszulę oraz dołożyłam czarny pasek i żółtą torebkę.